Ja wam obiecuję, że długo nie będzie, bo jesteście zmęczeni, bo jest gorąco, nie? Już jest popołudnie w piątek, także będzie króciutko tylko, naprawdę. I nie będzie nic tam takiego, że będziemy... Trochę was popytam z historii, z geografii, pójdziemy. Żartuję, żartuję. Są wakacje, nikt nikogo nie będzie pytał. Otóż chcę powiedzieć, że zobaczcie, jaka ta Polska jest wielka, nie? Od was tam, z Wileńszczyzny tutaj, to jest mniej więcej jakieś, myślę, około osiemset kilometrów, nie? Coś więcej nawet. Ja dopiero byłem w Sejnach w zeszłym tygodniu, no to Sejny to już jest bardzo blisko, bardzo blisko was, ale z Sejn do tego miejsca w Polsce to jest rzeczywiście kawał, kawał drogi. A dopiero co przyjechałem z Gorzowa Wielkopolskiego i tam jest takie skrzyżowanie w, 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 w Jordanowo to się nazywa, przy Świebodzinie, tam jest ten Chrystus Król, jeden z największych, do niedawna jeszcze największy na świecie, ale jest tam też taki klasztor pocysterski. I za tym klasztorem jest granica pierwszej Rzeczpospolitej, czyli czasu, kiedy ta pierwsza Rzeczpospolita obojga narodów sięgała właśnie od tamtąd, od tego Jordanowa, prawda, od tej rzeki, aż tam hen, hen, hen daleko na wschód, a Wileńszczyzna, y, y, dzisiejsza, dzisiejsza Litwa, to było centrum nawet, można powiedzieć, tej, tej pierwszej Rzeczpospolitej. Taki to jest wielkie państwo i niezwykle ważne na mapie świata. Powtarzam to dlatego, żebyście byli dumni z faktu, że jesteście Polakami. Dlatego chcemy, żebyście przyjeżdżali do Polski, żebyście nas odwiedzali, my to was też będziemy odwiedzali i żebyśmy patrzyli na to wszystko, co nasi przodkowie stworzyli tutaj przez ponad tysiąc pięćdziesiąt, tysiąc pięćdziesiąt lat. Chcę wam też również powiedzieć, bo trochę o szkole jednak muszę powiedzieć, że słyszymy o problemach na Litwie dotyczących polskich podręczników. Te polskie podręczniki już są uruchomione. Instytut imienia Maksymiliana Marii Kolbego, nasz świeży Instytut Rozwoju Języka Polskiego, wyłoży swoje pieniądze, polskie pieniądze na podręczniki dla was, żebyście mieli. Jak będzie lekkie opóźnienie, tydzień, dwa, nic się nie stanie, ale podręczniki na pewno w języku polskim dotrą. Musimy tu wręczyć naszych braci Litwinów, którzy niespecjalnie się sprawują w tych obowiązkach, ale nie będziemy teraz polityki uprawiać. Podręczniki na pewno, na pewno będą. I jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna rzecz. Do kiedy jesteście w Polsce? Do poniedziałku? A w Warszawie już byliście, czy nie? Tak? No, szkoda. To nic. To jeszcze jedna rzecz. Zapraszam was raz jeszcze do Warszawy przy najbliższej okazji, tylko trzeba będzie się porozumieć na dobrą pizzę w Ministerstwie Edukacji i Nauki. Dobra? Tak? Fajnie. A teraz odpowiadamy na wasze pytania. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, jakiekolwiek zagadnienia, z czymś chcecie się zmierzyć, o coś zapytać, o coś pretensje zgłosić, to od tego jesteśmy, żeby tutaj z paniami posłami, z panem senatorem i z panem wojewodą na to wszystko odpowiedzieć. Powiedzcie też jakieś wrażenia wasze z tego pobytu, co było nie tak, to będziemy poprawiać w najbliższej przyszłości, dobra? Albo co było tak, to już wasza sprawa. Dzięki.